Robert Majchrzak, trener M K S Myszków. Trenerze, znowu dzisiaj gromimy kolejnego rywala, tym razem siedem dwa, na szczęście u siebie z Unią Rędziny.
Cieszymy się z tego zwycięstwa, było to dla nas yy, cenne zwycięstwo, fajnie, że w takich rozmiarach, ale dla nas dzisiaj były najważniejsze trzy punkty i, i z tego możemy być dumni i, i chwała chłopakom, że dzisiaj yy, zagraliśmy w, tak jak uważam powinniśmy grać w każdym meczu, odpowiedzialnie, zdyscyplinowanie i to na pewno przyniosło nam dzisiaj zwycięstwo.
Bardzo agresywnie graliśmy dzisiaj w ataku. Właściwie każda bramka jakby napędzała naszych zawodników po to, żeby zdobywać kolejne bramki. Nie było tak, że się cofaliśmy, że, że graliśmy kunktatorsko. Yy, czym to było spowodowane zdaniem trenera?
Ja zawsze powtarzam chłopcom, że, że odwaga, jeszcze jeśli chodzi o poczynienia w ofensywie, musi być i dzisiaj w, chyba wzięli sobie to do serca, otwieraliśmy się, dobry odbiór i przede wszystkim staraliśmy się jak najszybciej uruchamiać naszych zawodników ofensywnych, wypełniać te wolne przestrzenie z obrony. Udawało nam się do dzisiaj i padały bramki. No, cieszyć się z tej skuteczności, tak jak mówię, w, oby w kolejnych meczach, żebyśmy tak dalej funkcjonowali i myślę, że, że będziemy się mogli cieszyć z kolejnych zwycięstw.
Za tydzień kolejny zespół niby z dołu tabeli, ale bardzo groźny, no bo to rezerwy ekstraklasowego Piasta Gliwice.
Ja bym tak to do tego nie podchodził. Każdy zespół, nawet dzisiaj w Unia Rędziny teraz przyjechała i uważam, że, że, że wynik wysoki, ale, ale, ale w przebiegu całego meczu wcale tak nie było. Także myślę, że tutaj musimy każdego przeciwnika przede wszystkim szanować. Rezerwy Piasta Gliwice są drużyną nieobliczalną i pytanie, ilu zawodników zejdzie z szerokiej kadry do tego zespołu, także, także jest tu duża niewiadoma. Na pewno musimy jechać nastawieni, skoncentrowani i pełni przede wszystkim wiary w swoje umiejętności i to, że możemy tam wygrać i przywieźć trzy punkty.
I tego życzymy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
M K S Myszków, Unia Rędziny siedem do dwóch. Znowu gromimy kolejnego rywala, tym razem nareszcie na własnym stadionie. Z nami Dominik Marek i Alan Jaworski, zawodnicy M K S-u Myszków, ofensywni piłkarze, którzy zdobyli po cztery punkty w kl-, w klasyfikacji kanadyjskiej. Dominik dwie bramki, dwie asysty. Alan hat-trick plus asysta. No panowie, tylko bić brawo. Dominik.
Dzień dobry. No co, no, zagraliśmy dobry mecz, tutaj z Alanem dobrze się czujemy z przodu, razem współpracujemy jak najlepiej. Staramy się dać od siebie ile możemy i nam to wychodzi. Jest jak na razie dobrze i żeby tak było zostało do następnych meczy i cieszyć się trzeba.
Alan, ja widziałem dzisiaj coś, czego w, tam, w poprzednich meczach tak do końca nie widziałem. Mimo iż wysoko prowadziliście, wy cały czas dążyliście do strzelania ko- kolejnych bramek.
Tak, to prawda. Cały czas próbowaliśmy atakować, no takie mieliśmy założenia, wiedzieliśmy, co mamy grać tak naprawdę i, i cały czas parliśmy do przodu Rędziny.
Ten skład nasz myszkowski jest dosyć mocny, natomiast wiadomo, ten początek był taki Różny. Raz wysokie zwycięstwo, raz porażka. Nie szło nam u siebie, szło nam na wyjeździe. Wydaje się, że teraz ta drużyna jest już w miarę taka ugruntowana. Trzy ostatnie mecze, dwa zwycięstwa, remis. Co wpłynęło, Dominik, twoim zdaniem na to, że no, zaczynamy gra, grać coraz lepiej?
Na pewno to, że się poznawaliśmy i się chyba poznaliśmy do końca, bo to jest zupełnie nowa drużyna praktycznie, można powiedzieć. Eee, tak jak mówię, poznaliśmy się i wychodzi nam to i żeby tak cały czas było i tyle mam do powiedzenia chyba na ten temat.
Alan, przed y, dzisiejszym meczem powiedzieliśmy ci, że straciłeś pozycję lidera strzelców. Chyba sobie wziąłeś, wziąłeś to do serca, no bo dzisiaj hat-trick.
No nie, niekoniecznie. Po prostu najważniejsze są trzy punkty w każdym meczu, a to, czy kto strzeli, czy Mimi, czy, czy Mati, Zachara, czy, czy Cubi, to, to, nie, to, to, to nie jest ważne tak naprawdę. No ważne, żebyśmy punktowali czy u siebie, czy, czy na wyjeździe i, i liczy się drużyna, a nie indywidualne takie nagrody, czy bramki, czy asysty.
Następny mecz Piast, drugi Gliwice. Mecz z rezerwami zespołu z Ekstraklasy. To zawsze taka trochę niewiadoma, yy, prawda, Dominik?
No tak, no bo nie wiadomo, czy ktoś spadnie z pierwszej drużyny z Ekstraklasy, ale jedziemy tam, żeby wygrać, żeby dać e, trzy punkty Myszkowowi i żeby wrócić wygra- z wygraną.
Alan, już właściwie jesteśmy poza półmetkiem tej pierwszej rundy czwartej ligi. Znamy naszych rywali. Jak oceniasz ten nasz M K S Myszków? Na co nas tak naprawdę stać w tym sezonie?
Tak naprawdę no to musieliśmy się poznać od początku, od pierwszych spotkań, tak, no i dlatego może pewne wyniki nie, nie wychodziły nam tak, jakbyśmy chcieli. Jest kolejny mecz już, która dziesiąta kolejka, tak, tak chyba. No i, i widać, że to jesteśmy coraz lepiej zgrani i no cały czas idziemy do przodu. Mam nadzieję, że mm, stać nas na pewno na wiele, tylko musimy to pokazać na boisku, a wydaje mi się, że przynajmniej do, w drugiej rundzie jeszcze lepiej się pokażemy niż w tej.
I tego wam życzę. Dziękuję za dzisiejszy mecz. Świetna postawa. Wszystkiego dobrego za tydzień w Gliwicach.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.